Siema, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kontynuujemy sobie Sekiro Shadows Die Twice. Jak widzicie, jesteśmy tutaj w tym oto miejscu, co właściwie w poprzednim odcinku również byliśmy. Dlaczego jesteśmy tutaj? No dlatego, że pójdziemy kupić sobie narzędzie Shinobi, ponieważ w tym oto miejscu znajduje się jeden z ludzi, właściwie sprzedawców, u których można kupić narzędzie Shinobi, a ja po prostu o tym nie wiedziałem, że się da. Okej, już idziemy. Ej, dam radę? Dam radę, dobra. Kurczę, tu trzeba. O, dobra, jesteśmy. Kup. I to jest, proszę Państwa, te petardy. No i zajebiście. Możemy kupić granulki. Nie mam w schowku żadnych, no to trochę kupię. No i zajebiście. Także możemy teraz iść do, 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 do jednej z lokacji, którą ja tędy zejdę w miarę normalnie. A, pójdziemy sobie tam. To może mnie nie zobaczą. Dobra, ten chyba będzie najszybciej, mi się wydaje. O właśnie. Chyba jakiś wilk mnie wywęszył. No tutaj łażą. Dobra, idziemy do Zatopionej Doliny. Mam nadzieję, że w tym odcinku ją ukończymy. Chyba że to jest jakaś duża lokacja, tak jak ta świątynia. No to trochę nam to zajmie. Ogólnie nie chcę planować, gdzie pójdziemy w kolejnym odcinku. Zrobimy to na spontanie, bo nie chcę znowu obiecywać, że gdzieś pójdziemy i tak naprawdę pójdziemy gdzieś indziej. Do Kuro wrócimy yy, sobie kiedy indziej, jak już ogarniemy te inne lokacje. Okej, tak więc idziemy tam tym mostem, co tam widać.
Okej, trochę ich tam jest. Także musimy przebiec tak, żeby nas nie trafili. Kurczę! Widziałem to, ale nie zdążyłem podskoczyć. Okej, na szczęście udało się gdzieś złapać czegoś. A to i tak chyba bym musiał tędy iść. Chyba. Kurczę, no ostro strzelają, wam powiem. Co my tu mamy? Czarny proch. Dobra, póki co nikt nie strzela, ale ktoś tu jest. Chyba, bo słyszałem kroki. U, ale się wysypie. Kurde, miny. Czy co? Miny jakieś, ja pierniczę. Kurde, to są miny. To są miny, te z tym siankiem tutaj. Kurde, już mnie widzą. Ło! On miał armatę. Znaczy ma. Kurczę, bo tam mnie jeszcze ktoś ostrzeliwuje. Okej, chyba tylko jeszcze jeden tam został, tak mi się wydaje. Coś tu mamy? Jakąś gałązkę. Serio? O. Aha, no to takie coś. Jakoś bym tam pewnie jeszcze gdzieś doszedł, no ale okej. Chodźmy już tam, gdzie się udało dojść. Chyba tylko jeszcze jeden gościu tu został, mi się wydaje. O właśnie. Nie dam rady go zajść od tyłu.
No kurde, co jest? Przez ścianę mnie wtrafił. Oho. Jakaś jaskinia. Świetnie. Gdzie my jesteśmy? Twierdza. Taka twierdza. Aha, no jakaś twierdza. Tyle wiadomo. Tam lepiej nie wchodzić. Ale tam już można. Mamy drogę tu. Ja pierniczę. Kolejne rozgałęzienia. Świetnie. Co? Ej, czy mi się wydaje, że tam po prostu nic nie ma. Żadnej tekstury ani nic. Ty, tam ktoś łazi. Nie rozumiem, jak tutaj gdziekolwiek dojść. Hmm. Może potem zobaczymy. Boss. Czego ja bym się mógł innego spodziewać? Jak nie boss? Mogę się zakraść jakoś? Chyba nie mogę się jakoś zakraść, ja pierniczę. Kurde, czekaj, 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 dobra, dobra, dawaj, dawaj teraz. Czekaj, bo nic nie widzę. Chyba ustawmy się tak, żebym coś widział. Strasznie mi on posturę zbija.
Ale ja jemu też. Kurde, no. Nie zdążyłem zjeść. Nie zdążyłem zjeść jedzonka. Lipka trochę, bo nie zdążyłem jedzonka zjeść. Okej, mi się wydaje, że to nie będzie dużo podejść do tego bossa. Nie chcę wam pokazywać nieudanych prób, także zobaczymy się przy tej udanej. Dajcie mi chwilkę. Okej, jak mogliście zobaczyć, w zasadzie drugie podejście już go załatwiłem. Tak więc nie było to bardzo trudne zadanie. Wziąłem sobie cukierek na zmniejszenie zadawanych obrażeń postury, przez co tą posturę mi wolniej zbijał. Duży wachlarz. Zbarwiony na czerwono liści japoński arali. Można go dodać do protezy shinobi, dzięki czemu znaje siły i narzędziem. Wachlowanie tworzy trąbę powietrzną, przenoszącą wszystkich pochwyconych. Co? Kurde, ciekawe. Potem to obczajmy. Co to jest? Jakieś tunele.
Boskie konfetti, właśnie. Właśnie tego potrzebowałem. Aż trzy sztuki chyba dostałem. Właśnie tego potrzebowałem do... Jezu! Jakbym miał ogień, to bym was spalił. Kurde, truciznę mi zaraz dadzą. No i dostałem trutkę. Nie wiem, że mogę po prostu uciec, ale chciałem ich załatwić. Mam gdzieś chyba odtrutkę w proszku. O właśnie. No kurde. No. Co ja miałem w tym miejscu? Cukierek jakiś. Dajmy ten, co był wcześniej. Dobra. Pierdziel, że to jest ten sam boss. Nie, to nie jest boss, to jest zwykły. Tak się da to zabić, ciekawe. Koralik modlitewny. Zajebiście, kurde. Szczury na ścianach siedzą. Jeszcze któryś. Jest. Odtrutka.
Aha, i teraz będę tutaj, tak? Dobra, to już wiemy, po co to przejście było. Teraz tak. Dobra, od początku nie będę robił, bo się jeszcze tam odrodzą jakieś wirusy. To coś mogę otworzyć, to zobaczymy co. Ale tu jeszcze chcę zobaczyć, co znajdziemy. Żółty proch, dobra. I tak, tutaj jak poszliśmy, nie? Było rozwidlenie. My poszliśmy w lewo, jest jeszcze droga w prawo. Właśnie, trzeba tutaj iść. Chyba. Aha, tu nie ma nic. Chyba nie. Tak więc mi się wydaje, że obeszliśmy wszystko z tej okolicy. Nie, bo my poszliśmy tam. A można iść jeszcze tu. Czy to jest to samo? A, to jest to samo. Taki skrót po prostu, dobra. Tak więc idziemy otworzyć tam te drzwi. Tu się ten nie odrodzi, bo to był boss, bo sobie się nie odradzają. To więc nic nie stoi nam teraz na drodze. I zobaczymy, co my tu mamy. Okay, uwaga. Jak zamknięte? Jak kurde zamknięte? Musimy mieć jakiś klucz. Coś tam widać? Most. Most. Pytanie. Mm, jak dorwać klucz do tego, nie? Okej, my sobie wrócimy do, do rzeźbiarza, zamontować te narzędzia. I w kolejnym odcinku udamy się do kolejnej lokacji, skoro to mamy zamknięte. Podejrzewam, że później z czasem może jakiś klucz zdobędziemy. Pójdziemy albo do tego yy, przepastnej głębiny, czy tam, gdzie walczyliśmy z tym bossem, tym, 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 co to konfetti używałem. Będzie można do Ashiny iść tam tego bossa też załatwić, bo mam to konfetti. Może pójdę na początku odcinka, albo do świątyni Senpou. Taki jest plan póki co. Okej, tak więc idziemy do zaniedbanej świątyni. I z tego odcinka to będzie na tyle, drodzy Państwo.
A ten to kto?
おお、あの時の旦那じゃねえか。芦名の城では世話になったな。俺はここでしばらく居候さ。仕入れたネタの整理も必要だからな。旦那になら商いもするぜ。どうだい？
Zobaczmy, co masz do zaoferowania. Do, zaof- do zaoferowania. Kropla smoczej krwi, to się może przydać. O! Informacja, gdzie znajduje się krótki miecz Sabimaru. Dodatkowo opisująca trzypoziomową pagodę. Nasiono tykwy, o ja pierniczę. Dobra, także w kolejnym odcinku, znaczy poza odcinkiem będę sobie zbierał pieniądze. Tak, będę sobie zbierał pieniądze. Mogę coś ci sprzedać? Jeszcze tych sakiewek trochę mam.
じゃあな、旦那。
Mm. Póki już jestem przy... Pamiętam to, żeby to zrobić. No i zajebiście.
お前さんか。なん。
巫女様を
え？
お救いすることができた。
わしにゃ関わり合いのない話だ。
いや、礼を言
え、少し目の影が薄くなったようじゃ。
う。なんだと。
それで何か用か。
Tak. Ja mam ten Samibaru właśnie. Kurde, bo te pieniążki trzeba mieć.
ではな、また。
Okej, przetestujmy nasze nowe skille.
Te zużywa dwa, te trzy. To nieźle. Petardy mniej więcej wiem, jak działają. Coś takiego, nie? Właśnie. Może być spoko na jakieś zwierzęta czy coś. A to? Hmm. Wydaje się być spoko. Tylko co to dokładnie robi? Mhm. No spoko, spoko. Fajna umiejka, wam powiem. Okej, także między tym a kolejnym odcinkiem postaram się nazbierać trochę kasy. Kupię może nasiono tykwy od tego gościa albo coś jeszcze i w ogóle sobie wezmę trochę tego punktów tych, tych uzbieram, żeby móc kupić umiejętności. Yy, czekajcie, gdzie były te drzewka? Tu były te drzewka. Yy, ponieważ chcę to kupić, nie? To chcę kupić. I to potrzeba pięć. I tu też można zacząć odblokować kolejne, nie? No właśnie. Dobra, tak więc z tego odcinka to tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się. Cześć!